Mamy Nitro Zyniaka na linii. Cześć, Nitro. Siemano, witam wszystkich panów. Hello. Ja. W jakiej sprawie do nas dzwonisz? A witam, bo ogólnie zauważyłem, że macie bardzo fajny, bardzo fajny team, do którego chciałbym dołączyć. Uważam, że zarówno Gola jak i Boxel nie zasługują na takich... No Ej, dobra, Wiemy. bo ja, ja, ja powiem wam, że ja nie rozumiem, o co chodzi. Jest teraz naprawdę trzeci to team To jest rozpary. trzeci team! Jestem w nim! Ja, Adrian Polak, Zapomniałem nie Maciej, nie Maciej ja. Maciejski, Maciej. <śmiany> <śmiany> y, Nitrozyniak no, oraz Tejkfan. To jest trzecia siła. Ale to teraz to tak, się robi? Jakich... Ja chciałem oficjalnie odejść od Boxdela. Witamy! Tego, że jest niesłowny i kurtkę już zamówiłem. Świetnie, tutaj miejsce na kanapie dla ciebie również mamy. Zapraszamy z Wrocławia, tak. może zdążyć tego stage'a. Wspólny przekaz: jebać Wojtka Golę i, <śmiany> i Boxdela. A jak się zastanowił. Bo nie chcę przekręcić, wiesz, że trzy razy cię tylko, zajebałem. Tylko z tym dzwonisz Nitrozynik, czy Aha. jeszcze masz jakieś pytania do chłopaków? Cicho. E, co nie mam żadnych pytań, chciałem tylko oficjalnie odejść wszystkim u Boxela i, i wam powodzenia. Ale to można tak w ogóle? Właśnie A to co zrobił, o obchodzi. No, jak no, nie, to, to nie to walczymy Może no, wszystko, nic nie musimy. Okay. A. Prawidłowo. No, no to to dobra. Trzymajcie się i bawcie się tam ładnie. Cześć. Dziękuję. No, dzięki, się. dzięki cześć. Pozdra. Wracając do tego mojego pytania.